Wielkimi brawami przywitajmy finalistki Dominikę, Julię i Nicole!
Oto finalistki 10. edycji Top Model.
Cześć wszystkim, mam na imię Dominika i mam 21 lat.
Do wszystkiego namówił mnie mój chłopak, on w sumie wpadł na ten pomysł.
Takim moim hobby jest moda. No i tak pomyślałam, że modeling można fajnie połączyć z modą. I jestem.
Zrobiłaś to z przekonaniem, czy tak?
To zdecydowanie było na zasadzie dobra, daj mi spokój, już to wyślę i już zamknijmy ten temat po prostu.
Cześć, jestem Julia, chcę zaistnieć. Czuję, że czeka mnie coś więcej. Często słyszałam, że powinnam może spróbować, ale jakby ja nie brałam tego tak bardzo na poważnie.
Jestem nieustraszona, a jedyne, czego się boję, to najciemniejszych zakątków mojego umysłu.
Przed pójściem do programu miałam kilka sesji zdjęciowych, tak po prostu, żeby sobie spróbować. Postanowiłam, że może to jest to.
Cześć wszystkim, jestem Nicole, mam 19 lat i chciałabym wziąć udział w 10. edycji Top Model Polska.
Zawsze moje marzenie było zostać modelką. Nigdy nie mogłam znaleźć tej odwagi, żeby się rzucić i żeby to zrobić.
Mam nadzieję, że bardzo Wam się spodobam i czekam na Wasz telefon. Pa, pa!
I telefony z programu się rozdzwoniły. Nicole, Julia i Dominika przeszły castingi i rozpoczęły przygodę w Top Model.
Ona od razu się nadaje do pracy na wybiegu.
She's a diva. She's a full-time diva, I think.
Oh my God.
Oh, I love it.
I love it.
Jesteś po prostu zjawiskowa.
Nicole, taka orientalna, piękna dziewczyna, smukła, długa, piękne afro.
Widać, że jest do tego stworzona.
Takie zwierzę wybiegowe, bym powiedziała.
Jesteś jak kameleon. We wszystkim wyglądasz wow.
Bardzo modowa Julia, z taką mocną modową urodą, wybiegową, kochająca wybieg.
Dominika, jesteś chyba moją faworytką.
Ja jestem zakochana do ciebie. Dominika, zdjęcie top modelki.
Dominika jest no, moim zdaniem przykładem takiej współczesnej słowiańskiej piękności.
Od początku do finału programu dziewczyny spędziły na planie prawie pół roku. W tym czasie między innymi musiały przejść obóz szkoleniowy Bootcamp. Na ponad miesiąc zamieszkały w domu modelek i modeli, wyjechały na Fashion Week do Pragi, a na końcu wzięły udział w sesji okładkowej na Malediwach.
To już tradycja, taki niedzielny obiad?
U nas raczej tradycja. Zawsze jest rosół, taki prawdziwy obiad, jak u mamy, jak u babci. Najlepszy.
Julia pochodzi z małej miejscowości Rogóźno, niedaleko Łasku. Od 3 lat jest w związku z Judytą. Po zakończeniu studiów na Wydziale Ekonomiczno-Socjologicznym Uniwersytetu Łódzkiego dziewczyny zamieszkały razem w Warszawie.
Poznałyśmy się przez internet, przez 3 lata się przyjaźniłyśmy, a no później narodziło się coś więcej. Na samym początku no to po prostu powiedziałam, że to jest moja koleżanka. Kiedy ją polubili, no to po prostu wtedy powiedziałam całą prawdę. <laughs>
Na początku to przeżywałem, bo nie byłem z tego aż tak w niebo wzięty. No ale z czasem przyzwyczaiłem się i porozmawialiśmy na ten tematy, więc stwierdziłem, że po prostu to jest jej życie, ona sobie układa, więc będę razem z nią, będę ją wspierał.
Chodzi o to, że jeżeli ona jest szczęśliwa, no to jesteśmy szczęśliwi my, tak?